Siemano, siemano, jak nas obserwujecie na Facebooku, to wiecie, że właśnie odebraliśmy Transita, jedynkę Transita z lat siedemdziesiątych, który służył w O S P Korbielów, siedemdziesiąt kilometrów za nami. Dojeżdżamy do bazy, przelotowa taka sześćdziesiąt siedemdziesiąt kilometrów na godzinę. Ogółem jak na pojazd, który długie lata praktycznie stał, nie jeździł, całkiem przyjemnie to jedzie, dobrze się prowadzi, jak na taki stary samochód. Opony są, nie wiem czy nie nawet od nowości, bo są bardzo spękane i stare. Łożyska wyją w kołach, w przodzie hamulce lekko trzymią, ale tak jak mówię, jedzie do przodu i kultura prowadzenia jest bardzo przyzwoita, bardzo przyzwoita. Jak tylko dojadę, to ja wam pokażę go tak koło na szybkiego, jak to wygląda, co to za sprzęt jest. I takie, powiedzmy, nieszczegółowe, ale pokrótce jakieś informacje tutaj przekażę o tym pojeździe. Przypominam, kto nas nie obserwuje na Facebooku, zapraszam, Facebook Rączka-Ruchomości. Tam yy, na bieżąco dodajemy, co kupujemy, co przywozimy, co wywozimy, co sprzedajemy, także tam sobie obserwujcie. Jest wszystko na bieżąco, a Facebook, nie Facebook, tylko YouTube troszkę nam kuleje, tak czy siak, bo, bo nie ma czasu na wszystko, niestety. Problem jest z tym czasem, ale mam też sporo materiałów do zmontowania, yy, które w wolnym czasie będę montował, także na Facebooku nas obserwujcie i na YouTubie zapraszam do subskrypcji. Do zobaczenia. I pięknie zwalniamy, zwalniamy do pięćdziesięciu, do pięćdziesięciu. Jakby ktoś pytał, czy mam telefon, to nie mam telefonu, mam kamerkę na czole. Na czole mam kamerkę i kręcę prosto z czoła. Dobra, to tak szybciutko, prócz filmu na YouTube'a będzie to też materiał dla potencjalnych kupujących, którym go będę udostępniał. Samochód wygląda tak, jak wygląda, mówię, nie jest to igła blacharsko. Lata siedemdziesiąte, prawdopodobnie sześcioosobowy, ale jeszcze to zweryfikuję w dowodzie. Leci nam tutaj pod lampami, nawet jest już dziurawo. Nadkola, proszę bardzo, tutaj coś, jakiś wyprysk od środka, no słabo widać, bo się ciemno robi. Progi miał zmieniane, progi miał zmieniane, tu jakieś odpryski, jakieś wykwity. Tutaj też jest ruda, ale tutaj blacha powinna być dobra. Ale widzicie, tutaj się nam łupi. Tak naprawdę to cały do przemalowania, do odświeżenia, do ogarnięcia blacharskiego. Opony prawdopodobnie mogą być od nowości, chociaż jest to mało prawdopodobne, bo to jednak kupę lat. Ale są bardzo stare. Nie wiem, czy coś tutaj widać.
Jeszcze nie ma tragedii, od spodu nie ma tragedii. Zaraz wam pokażę w środku, jak to wygląda. Tu akurat jest zamknięte. Tutaj tak. Tak jak mówiłem, tu było coś zmieniane, progi były zmieniane. Tu jest jakaś tabliczka. trzy i pół tony D M C. Tapicerka na drzwiach spoko, na fotelach tu jest rozerwana, tu jeszcze jest ok. Tam też na, przy wsiadaniu troszkę rozerwana, brudno w środku do posprzątania. Deska kompletna, tutaj tak. Zabudowa taka, pompy nie mamy żadnej. Jedzie się tym całkiem przyzwoicie. Yy, opony, tak jak mówię, do wymiany, hamulce do przeglądnięcia, bo lekko trzymią te hamulce, ale jedzie się przyzwoicie. Motor ciągnie, biegi dobrze wchodzą, sprzęgło troszkę wysokie, ale działa dobrze, dobrze wysprzęgla. Do przeregulowania prawdopodobnie klapa jeszcze w całkiem dobrym stanie, z tego co widzę. Jakieś tam wgniotki, odpryski, niewielkie, delikatne oznaki korozji. Podłoga w tyle przyzwoita, nadkola przyzwoite. Nie ma źle, nie ma źle. Nie ma, że tak powiem, tragedii. Za te pieniądze jest nawet bardzo dobrze, bym powiedział, bo samochód będzie kosztował jedyne dwadzieścia jeden tysięcy złotych. Czy to dużo, niedużo, sami ocencie. Myślę, że za tak piękny samochód, trzeba przyznać, że jest piękny, bo jedynka, Transit jedynka to jest najładniejszy model Transita, który robi niesamowite wrażenie na drodze. Jak się jedzie, to jak to mówią, łamie karkami, a te lustereczka to jest kwintesencja tego piękna. Proszę bardzo. I taki oto sprzęcik, motor benzynka, jak słyszycie. Podoba się? Jak się podoba, to zostawcie lajka. A jeszcze by motor wypadało pokazać, bo tak naprawdę to dopiero teraz zauważyłem, że tu jest V K, V cztery silnik. Temu to się tak fajnie odpycha i dosyć ciekawie brzmi. Także jestem troszeczkę tutaj pod wrażeniem, że to jest, że to jest V-eczka. Tutaj jest dosyć zdrowo. Tu też jest zdrowo. Dosyć to wszystko przyzwoicie, przyzwoicie wygląda. Światła świecą, hamulce hamują. Pozdrawiam serdecznie.